Cześć, Filip Lewandowski, a ze mną trener Przemysław Szyszka. Jesteśmy oczywiście w Uniku, za nami gala High League sześć, więc sobie ją podsumujemy, pogadamy o niej, bo aż czterech twoich zawodników biło się w tę sobotę. W tę sobotę.
Tak, tak, to był bardzo intensywny weekend, jeszcze głos mam zdarty do dzisiaj.
No dobra, to może od początku. Roger Salla, bardzo fajny pojedynek. Jak ty to widzisz swoim trenerskim okiem?
Znaczy, co, przygotowania w ogóle Rogera były takie dosyć ciekawe, bo na początku chłopak, wiesz, on z innego środowiska, z innego świata i w ogóle trochę też nie wierzył na początku w to wszystko, że to tak może fajnie, fajnie wyglądać, bo wiedział, że przygotowania są ciężkie, wiesz, przyjaźni się też z Marcinem Dubielem, więc wiedział, że to wszystko będzie ciężkim wyzwaniem dla niego. Na początku, mówię, nie wierzył w, to, w te swoje możliwości, ci przeciwnicy mu się tam zmieniali, były różne propozycje, ale z czasem nabierał takiej pewności siebie, wiesz, podszedł do tego bardzo profesjonalnie, był dwa razy, dwa razy dziennie na treningu, no i tak naprawdę, wiesz, ten plan, który miał do zrealizowania, te nasze założenia taktyczne, wszystko wykonywał. Ja tylko czekałem w tej walce, kiedy on machnie w końcu tą swoją prawą ręką, bo tam jest moc. I w końcu jak to zrobił, Haribo wtedy padł na, na matę i wiesz, i było to dobijanie. No ja jestem z niego bardzo zadowolony, zadowolony, bo jak jeszcze widziałem dzień wcześniej, wiesz, jak ten stres mu narasta, później staraliśmy się ten stres rozładować, dużo rozmów, dużo pracy, wiesz, poranny trening, to wszystko i jakby cały czas rozładowywałem z niego to napięcie i to napięcie puściło, jak już wchodził do oktagonu, widziałem, że coraz, coraz lepiej, coraz lepiej w oktagonie zaczął fajnie się ruszać. Widziałem, że już jest taki bardziej płynny w tych ruchach, że swobodny i więc mówię, o kurczę, fajnie puściło. No i wszedł, zrobił robotę, więc jestem z niego bardzo dumny. Wiesz, pokazał, pokazał na co go stać.
On ma background sportowy i myślę, że to tutaj też jest kluczem dla w ogóle każdego, myślę, człowieka, który wchodzi do klatki, że warto gdzieś tam od dziecka coś trenować, żeby dobrze się zaprezentować w M M A.
Jak najbardziej, wiesz, że ja wykorzystuję tą koordynację ich ruchową, wiesz, czy, czy to bracia Tyburscy, czy Roger, to są osoby, które, wiesz, miały styczność ze sportem od, od dziecka, więc oni mają zupełnie inną koordynację ruchową, zupełnie inaczej pracują, wiesz, są też bardziej osobami takimi, które poświęcają się na tych treningach, bo jakby sport zawsze był w ich życiu i nie wiedzą, że treningi są ciężkie, że trzeba tutaj mocno zapierdzielać. Więc no tak, tak, to wykorzystujemy, ten background sportowy był. Jednak wiesz, tam nie dostają echa, że on pewnie nie wiadomo ile ćwiczył. On przychodził sobie na tarczę do Radka i to przychodził, wiesz, tak po prostu z fanu, a nie po to, żeby się bić. Jak, jak dowiedział się o walce, zaczęliśmy tak naprawdę przygotowania i mocno zasuwaliśmy, więc to wszystko poprawialiśmy i udoskonalaliśmy dopiero od momentu, kiedy dowiedział się o walce. Na początku to on sobie tak rekreacyjnie przychodził, wiesz, nawet nie, nie starał się trzymać wagi, nie starał się robić kondycji, więc po prostu chciał dla siebie.
Nie ukrywam, że przed chwilą też robiłem z nim wywiad, akurat czekając na naszą rozmowę, i powiedział, że były takie treningi, gdzie no naprawdę już był skrajnie wykończony, po prostu wymiotował podczas tych treningów, było załamanie i od tego momentu gdzieś tam zaczął budować wszystko tak jakby od zera, na nowo właśnie.
No tak, wiesz, na każdego zawodnika mam swoje jakieś założenia, swoje plany. Z każdym ma inny charakter, każdy ma inne podejście do, do sportu, więc jakby tutaj wiedziałem, że prędzej czy później nastąpi takie załamanie u niego, bo naprawdę było ciężkie. I wiesz, grunt też mieć tą świadomość, że tego zawodnika później trzeba odbudować, postawić na nogi, dać mu trochę takiej przestrzeni, która pozwoli mu szybko pójść do góry i się rozwijać. Więc no, to wszystko wykorzystałem, jakby to swoje doświadczenie trenerskie, wiesz, już ponad dwadzieścia lat, więc to też myślę, że dużo mi daje teraz w pracy.
Wysoko może Roger zajść, jeżeli chodzi o freak fighty?
Wszystko zależy od niego, bo to zależy tak naprawdę, jak długo będzie chciał w tym wszystkim uczestniczyć, wiesz, on to jest osoba, która nie potrzebuje tych free fightów w celach zarobkowych, on to robi bardziej dla fanu i dopóki to mu się nie znudzi i będzie chciał to robić, to uważam, że jest w stanie zajść wysoko, ma, ma do tego predyspozycję, wiesz, to była jego pierwsza walka z bardziej doświadczonym zawodnikiem, który, wiesz, jakby już był w oktagonie, który już wie, z czym to się je, dał sobie radę, więc myślę, że stopniowo, stopniowo będzie się wspinał do góry.
Kolejna walka to pojedynek Michała Cichego. No tutaj to nie poszło, myślę, po waszej myśli. To też proszę o taki już komentarz na, na chłodno po tym pojedynku.
Wiesz, ja jestem osobą, która jeżeli jest przegrana, to na pewno biorę ją na klatę i tak samo tą biorę na klatę, tylko że ja nie mogę znieść czegoś takiego, że mamy pewne założenia i zawodnik nic nie wykonuje, wiesz, wtedy nie mogę się z tym pogodzić, nie? Wtedy jakby to mnie strasznie frustruje, strasznie dużo kosztuje mnie to energii, z racji tego, że jeżeli on by zrobił chociaż część tego planu, wykonał chociaż część taktyki i by mu nie poszło, bo by jego przeciwnik okazał się lepszy, bym powiedział, dobrze, w tym dnia, wiesz, tego dnia on był lepszy, ale on nic nie wykonał, wiesz, i to praktycznie był workiem do bicia. Chwilę się obudził tam w drugiej rundzie, chyba tam na chwilę się obudził, ale to, to był jeden zryw i tak naprawdę przez całą walkę stał, nic nie wykonywał z założenia. Miałem czasami wrażenie, że szalony reporter wykonuje nasze założenia taktyczne. Wiesz, Michał miał przez całą, przez całe przygotowania pękniętą, złamaną rękę, miał ortezę i w ogóle, ale wiesz, robiliśmy wszystko. Ja powiedziałem, chcesz walki, chcę tej walki, chcę ją podjąć, chcę, ta ręka będzie już sprawna na walkę, więc no, jeżeli podejmujesz walkę, wiedząc, że przystępujesz do, do przygotowań z kontuzją, to robisz wszystko, żeby tak przygotowywać się ja jako trener i on jako zawodnik, żeby być gotowy na tą walkę. Ja uważałem, że on jest gotowy, bo wiesz, na treningach, tutaj na jakichś zadaniówkach te założenia były wykonywane, tak? A później raptownie się okazuje, że on w walce jakby znika, a później się okazuje, że pewnych rzeczy mi też nie powiedział, które tam zachodziły w jego głowie czy w jego organizmie.
No ja chcia-, zawsze mówię, ja muszę wiedzieć wszystko, żeby móc zareagować na backstage'u, to muszę wiedzieć wszystko, a nie w momencie walki, wiesz, ja się dowiaduję, że coś tam mu nie leży. Tak samo, wiesz, ludzie mówią, że on kondycyjnie źle stał. My go pytaliśmy co rundę, czy wszystko dobrze z tlenem, czy wiesz, czy jest okej, on tak, wszystko okej, wszystko okej. W ogóle mówi, że tlen miał, więc wiesz, no po prostu nie wypełnił zadań, zamknął się gdzieś, coś się wydarzyło w jego głowie, to podlega większej analizie. Myślę, że też obejrzymy sobie razem tą walkę, będziemy to wszystko analizować, ale w ogóle nie jestem zadowolony z tej walki, jestem wręcz rozczarowany tą postawą. I tutaj, wiesz, no ja rozumiem, że Michał, wiesz, czuje się źle z tym, że mnie zawiódł i w ogóle, no ale nazwijmy rzeczy po imieniu, no ja też nie mogę tutaj powiedzieć, że Michał cokolwiek wykonał i na przykład, nie wiem, przeciwnik był lepszy. On po prostu nic nie wykonał i dlatego przeciwnik był lepszy.
My się z Michałem znamy, pracowaliśmy w jednej redakcji, więc wiem, że tutaj siedzi, łatwo siedzieć i oceniać, ale jak oglądałem tę walkę, a może to kwestia właśnie tego sportowego backgroundu, którego Michał chyba nigdy nie miał, prawda? On nie trenował nigdy żadnych sportów, gdzieś tam jako powiedzmy młody chłopak, tak półzawodowo i może tego zabrakło.
No tak, ale zobacz, że w walce z ciosem on bardziej napierał do przodu, jeszcze bardziej jakby wdawał się, wiesz, gdzieś tam w tą bójkę, bardziej wchodził, był blisko tego przeciwnika, a tutaj robił uderzenie w powietrze i stało, uderzenie w powietrze i stał. Te ciosy w ogóle nie dochodziły. Ja wiem, że zasięg, wszystko się oczywiście liczy, tam miał większy zasięg, ale my wiedzieliśmy o jego predyspozycjach, wiedzieliśmy, że te, ten zasięg będzie krótszy i wiedzieliśmy, że ten dystans trzeba skracać. Więc wiesz, no tutaj myślę, że może ten background też, ale myślę, że bardziej to coś w głowie, tak, gdzieś tam w głowie się zablokował, coś spowodowało, że jednak, no wiesz, całe przygotowania też miał takie, taką świadomość, z kim walczy, więc no to nie jest tak, że mu zmienili na ostatnią chwilę i on zaskoczony, bo jego przeciwnik był lepszy, bo zaskoczył go jakimiś umiejętnościami. Wiedział, z kim walczy, wiedział, do kogo wychodzi i raptownie nie wykonuje planu, który był naprawdę prosty, zakładał proste techniki, nic skomplikowanego. Nawet nie chciałem, żeby on tam specjalnie wjeżdżał w nogi, obalał czy robił jakieś inne rzeczy, tylko skupił się na tym, co wychodziło na treningach.
Powinien jeszcze raz spróbować?
Czy wiesz, to wszystko zależy od niego, czy on to czuje. Jeżeli tego nie czuje, jeżeli czuje, jeżeli będzie taka sytuacja, że on powie, że wiesz, to nie jest dla niego, no to ja go to zrozumiem, ale jeżeli on chce się odbudować, to tylko ciężkie treningi, nie? Ciężkie treningi, wyleczyć wszystkie kontuzje, zaleczyć wszystko, przyjść na matę i po prostu zapierdzielać, tak? I to wiesz, i to jest jedyne, co pozostaje, ale on musi to czuć, musi chcieć, to nie może być moja decyzja, ani nikogo innego, to nie może być decyzja spowodowana kasą, tym, że zarobi, tylko tym, że wchodzę do walki, bo chcę ją wygrać i się pokazać z lepszej strony, tak? I trochę się odbudować.
Paweł Tyburski, walka z Denisem, wiemy jak się zakończyła. Wiem też, że macie tutaj pewien niedosyt, że boli was zachowanie Denisa, tak, bo mówi się o Denisie, a nie o Pawle, który tę walkę wygrał.
Tak, tak, zdecydowanie mamy bardzo duży niedosyt, zwłaszcza, że wiesz, tutaj jak słyszę jeszcze tam komentarze, że Paweł się cofał, my mieliśmy taki plan, my mieliśmy plan, wiesz, bijemy się z gościem, który jest od nas o wiele cięższy, silny, wiemy jakie ma możliwości, jeżeli chodzi o te scepy i jakie, jaka to jest siła uderzeń.
Byliśmy przygotowani, zresztą było widać, że Paweł był w zamkniętej pozycji, Paweł przyjmował wszystko na gardę, te uderzenia tyle bardziej go przepychały, niż robiły nad nim wrażenia nokautujące. My chcieliśmy, wiesz, plan był taki zakładany, założenie było też takie, żeby obciążyć mu tą przednią nogę. Wiedzieliśmy, że noga wykroczna jest nogą, która jest chora, więc jeżeli mówię, jeżeli jest tam ta kontuzja, spowoduj, żeby on szedł w tobą tymi cepami, żeby on na ciebie napierał. Wtedy ta noga będzie obciążał i wtedy ta noga prędzej czy później osłabnie. I mieliśmy takie założenie, że ta noga osłabnie, e, więc ten plan był wykonywany. Pierwszy raz Paweł robił to, co miał robić. Od początku go wciągać na siebie, od początku powodować, żeby on się wychlał na tą nogę, żeby on obciążał tą chorą nogę i później w momencie, kiedy już zobaczy, że on oddycha, że tak powiem, pachami, co już też było widać, że Denis nie ma tlenu, wtedy miał robić egzekucję. I tak było, wszystko się utrzymywało, no ale nikt nie spodziewał się, że będą te kopnięcia, wiesz, tam, wiesz, ja też myślę, że to była trochę taka ucieczka z walki, bo e, widział, co się dzieje, widział, że te haki zaczęły wchodzić, podbródki wchodzić, e, e, Paweł stanął, zaczął już wykonywać jakby tą egzekucję, iść na niego e, i po prostu stwierdził, że, wiesz, najprościej nie zostać znokautowanym, no to wycofać się w ten sposób. No wiesz, tutaj nie ma co tłumaczyć, że on jest kickbokserem, dokopał i inne rzeczy, no bo to nie ma co tłumaczyć. Mamy zasady, które są ustalone przez niego, on wybrał tą dyscyplinę i e, gdzieś się tutaj w tym wszystkim pogubił i e, no myślę, że on dwa razy na tym więcej stracił. Paweł stracił to, że po prostu nie mógł pokazać do końca swojego przygotowania i swojego warsztatu, bo dużo robiliśmy tej stójki, dużo robiliśmy tego boksu i tego to bardzo żałuję, bo uważam, że poczynił progres i fajnie, że poszliśmy w tą płaszczyznę pod kątem tego, ja byłem trochę przeciwny na początku, ale fajnie, że poszliśmy, bo rozwinęliśmy go w tej płaszczyźnie i uważam, że bije mocniej, szybciej, jest dynamiczniejszy, naprawdę no, myślę, że na dobre to Pawłowi wyszło do następnych walk.
Kibice powiedzieli, że organizacje nie powinny dopuszczać zawodników, którzy mają kontuzję do takich pojedynków. Wy się pod tym podpisujecie?
Zdecydowanie, no nie powinno być takiej sytuacji, że wiesz, ja rozumiem, gdyby to się zdarzyło raz, ale to się zdarzyło drugi raz, bo ze Szpilką była taka sama sytuacja, więc no i wiesz, to są pieniądze organizacji, wiesz, organizacja straciła pieniądze, straciła, ludzie stracili pieniądze na to, że chcieli obejrzeć fajną walkę, bitkę, która zapowiadała się. Ja sam byłem ciekawy tej walki, sam chciałem tą bitkę zobaczyć. Wiedziałem, jak ciężko pracujemy na tą bitkę, jak, jak on tu ciężko sparował. I raptownie wchodzimy i okazało się, że to była najprostsza walka, a miała być najcięższa.
Co dalej dla Pawła Tyburskiego, bo myślę, że on był w bardzo dobrej formie i pewnie jest gotów, żeby walczyć, tak? Bo nie jest porozbijany.
No tak, czekamy teraz, wiesz, na, na organizację, co nam zaproponujemy, jesteśmy gotowi. Wiesz, wracamy do, do pracy na, na macie, ten tydzień sobie odpoczywa, później wracamy do ciężkiej pracy. Też nie wiemy, w jakiej formule, bo to wiesz, te formuły się teraz zmieniają. Chcielibyśmy kickboxing albo M M A w to wracać, bo w tym czuje się Paweł najlepiej. Mam nadzieję, że szybko się okaże, z kim walczymy, kiedy i będziemy mogli już ruszyć z przygotowaniami. Wiesz, Paweł musi trochę zejść raz z wagi, bo jednak do Denisa tą wagę dobił. Ta dziewięć trzy to jest taka waga optymalna dla niego, w którą on się najlepiej czuje. Teraz już w dniu walki ważył sto kilo, nie?
A walka z Denisem Załęckim, bo on się dobrze zaprezentował w oczach kibiców podczas tej gali. Może to byłby jakiś pomysł.
No uważam, że Starszy Załęcki ojciec, bardzo charakternie, bardzo fajnie i zdobył do mnie, u mnie uznanie jako, jako zawodnik tutaj freakowy. I jeżeli będzie taka propozycja, to myślę, że bez złej krwi możemy wchodzić i robić taką walkę czy w K jeden na przykład, czy to w M M A. Jesteśmy na to przygotowani. Super, super. Też fajne wyzwanie.
Myślę, że marketingowo ma to sens, ale to już zostawiamy High League i Marcin Dubiel, wie, największy wygrany tej gali. No naprawdę kapitalny pojedynek.
Wiesz, z Marcinem było tak, że jeszcze rano, w ogóle my tą gilotynę i wiesz, te, te skończenia Marcina, to mamy, Marcin ma tak naprawdę kilka takich skończeń, które mu wchodzą, a gilotyna jest jedną z nich i po prostu jeszcze rano na rozgrzewce ćwiczyliśmy tą gilotynę i on mówi, kurde, tam ćwiczył to na naszym dietetyku Rafale Walgockim i mówi, kurde, uciekam i uciekam, co się tutaj dzieje? No i mu się mówię, dokręć tą rękę, wiesz, poprawialiśmy to jeszcze rano, bo wiesz, nosiliśmy ostatnie poprawki nad tą gilotynę i też mówiłem mu, nie idź na, za wszelką cenę, poczekaj, poczekaj, ona się sama wypracuje, nie idź za wszelką cenę, nie szukaj za wszelką cenę, bo on nieraz robił tak, że wiesz, ktoś w niego wbiegał, on rozłapał i starał się zaciągnąć i często tracił pozycję. Jednak tu w walce, nie, to co miało być, to było. Miało pierwsze co zacząć od prostych, zacząć podtrzymać go trochę w dystansie. Wiedzieliśmy, że będą te kopnięcia, wiedzieliśmy, że będzie tam ten, te, ta, ta praca stójkowa i mówię, zobaczysz, że dojdzie do tego, że on sam przyjdzie po tą wymianę i w tej wymianie mówię, Marcin, nawet jakbyś miał, nie wiem, machać łapami i zamknąć oczy, to wal tylko na szczękę i mówię, bij na szczękę cały czas. I on jeszcze przed wejściem do oktagonu mówi, gdzie mam bić? Ja mówię, na szczękę, bij na szczękę. No i wiesz, i to weszło, nie? Szkoda, że w taki sposób się zakończyło, że Pasza stracił przytomność, bo to było, wiesz, dla publiczności, nawet dla samego Marcina było to zaskoczenie, co, co nam się wydarzyło pod kątem tego, że wiesz, to niemiły widok, jak gościu leży nieprzytomny, jeszcze zalany krwią. E, więc jakby pierwszy raz też u Marcina było coś takiego, że stopniowo szedł, my wiedzieliśmy, że będą te wiatraki, wiedzieliśmy to, że dojdzie do tej wymiany, ale chcieliśmy, żeby trochę to wydłużyć, no, żeby nie iść od razu. No i super, no wiesz, Pasza też go tam uderzył, Marcin mówi, że poczuł to uderzenie, więc yy, fajnie było to, że no to praktycznie było takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt, kto pierwszy trafi, nie? No i trafił Marcin, e, wiesz, ten dosiad jakby obudził trochę Paszę, bo Pasza był nieprzytomny, obudził go tym dosiadem, tymi uderzeniami. Pasza, silny chłop, e, wstał z nim, no i wtedy przetoczył się już do e, techniki Marcina. Ja już wiedziałem, że jak będzie złapany, to Marcin tego nie puści, on nawet by mógł leżeć do końca w tym, bo to no Marcin po prostu tutaj na treningach tak samo często łapie gilotynę i trzyma i tylko pracuje, pracuje, żeby ją dopiąć. Więc fajnie, no uważam, że super, super zwycięstwo i chyba wiele kuponów zostało popsutych.
No właśnie, bo dużo osób skreślało Marcina Dubiela, więc to musi cieszyć podwójnie takie zwycięstwo.
Zdecydowanie, raz wiesz, wiesz, że od samego początku, jak on chciał tą walkę podpisać, pierw mu ją odradzałem, bo powiedziałem, że Marcin, wiesz jak z twoimi przygotowaniami jest. Raz jesteś, raz cię nie ma. Nieraz do walki to trenował tak, wiesz, w kratkę. Ja powiedziałem, okej, zgodzę się na to pod warunkiem, że będziesz, y, ustalimy, że jesteś na tej macie codziennie, trenujemy do tej walki, wtedy możemy ją brać, wtedy mam, mamy szansę ją wygrać i Marcin się zgodził i był. Przez całe przygotowania przychodził na treningi, ćwiczyliśmy, robił zadaniówki, robił sparingi, więc wiesz, nie mogę, nie mogłem powiedzieć, nie mogłem mu powiedzieć, kurde, przegramy, no bo ja do końca wierzyłem w to, że my tą walkę jesteśmy w stanie wygrać, aż jeszcze w szatni mówiłem, że Marcin, ty jesteś w stanie to wygrać, naprawdę jesteś w stanie to wygrać. Nie przypuszczałem, że tak szybko, myślałem, że to będą, wiesz, trzy rundy, że może gdzieś tam wygra przez jakiś clinch, przez jakieś, wiesz, przez kwestię taką punktacyjną, że będzie go tam dociskał do siatki, będzie na nim leżał, ale w życiu nie spodziewałem się, że to będzie w pierwszej rundzie jeszcze pierwszy po knockdownie i jeszcze po gilotynie.
Marcina też myślę, że musiało takie zwycięstwo skrzydlić. Będzie się pojawiał w takim razie na tych treningach częściej, że tak powiem?
No wiesz, on teraz już z tego co wiem, to już szykuje się mentalnie do następnych jakichś tam pojedynków, które są w planie w tym roku, więc teraz na tydzień wyjeżdża i wracamy do treningu, więc myślę, że zaraz będziemy zasuwać i też do następnej walki ustalę z nim takie zasady, że musi na tej macie być przynajmniej na tym jednym treningu, żeby był takim, wiesz, długim, ale żeby był, żebyśmy mogli coś zrobić.
To jest tak, że on faktycznie jest takim zawodnikiem, który budzi się w tym pojedynku, bo no, są zawodnicy, którzy wypadają świetnie na macie. Tak się mówi o Pawle Pawlaku. Zawsze on nie zawsze w walce to pokazywał i na odwrót jest z Marcinem Dubielem, czyli on na, tre- na treningu powiedzmy nie jest jakiś super wyróżniający się, a podczas walki się staje tym zwierzęciem takim?
Zdecydowanie, zdecydowanie. Ja to zawsze porównuję, to to jest, wiesz, jak postawiłbyś zwierzę pod ścianą i zaczął to zwierzę bić, nie? I bijesz, bijesz i albo to zwierzę się złamie, albo cię ugryzie, a Marcin zawsze gryzie, nie? Zawsze jest w sytuacji stresującej, w sytuacji takiej, kiedy, wiesz, dochodzi do, do jakiegoś zagrożenia, to on zaczyna, zaczyna walczyć, a na macie to nie jest osoba, wiesz, wybitnie wyróżniająca się, wiesz, Marcin też nie ma tego backgroundu sportowego, on nie ma koordynacji ruchowej i cała, cały klub polega na tym, że u Marcina nie wiesz, czy on cię uderzy, czy on ci wjedzie w nogi, co on zrobił, bo on jest tak nieskoordynowany, że nawet czasami jak tutaj robimy jakieś zadaniówki, to chłopaki mówią, kurde, ciężko nawet powiedzieć, co on zrobi, bo wiesz, czasami poleci wiatrakami, czasami wpadnie ci na nogi, czasami się sam położy. To jest taki zupełny brak koordynacji, ale to jest freak fighter, więc wiesz, ja od niego nie wymagam, żeby on nie wiadomo na jakim poziom miał mieć, on ma wygrywać, ma robić fajne show i to robi.
Mówiło się przed tym pojedynkiem, że Marcin być może zawalczy z Pawłem Jóźwiakiem, ale czy ta walka ma sens, powiedzmy sobie szczerze?
Znaczy wiesz, no pewno dymy by były, nie, bo mają coś tam do siebie, więc dymy by były. E, czy ta walka teraz ma sens? No wiesz, no Paweł Jóźwiak, jedyna przewaga jego to jest fizyka, tak, czyli jego masa ciała, bo to, co nawet było teraz widać w walce z Najmanem, no to tam jakby no nie ma, nie ma jakby jakiejś tam, nie wiem, skończeń, jakiegoś super parteru, czy nie wiadomo jakiś, no to jest jedna, to jest fizyka. Więc wiesz, ja to zostawiam już jakby organizacji, e, będą chcieli taką walkę, to my jesteśmy za, ja z Marcinem o tym rozmawiałem, że jeżeli Marcin chce tą walkę podjąć, to podejmuje. Ja do Marcina, e, Marcin mówię, ja do Pawła nic nie mam, to jest wasz konflikt, ja jako trener cię przygotuję do tego najlepiej.
Tu robimy cięcie i rozmawiamy dalej. Równo za miesiąc twój pojedynek.
Tak, no super, wiesz, cieszę, już nie mogę się doczekać. Wiesz, przygotowania idą pełną parą, super mam tutaj w ogóle, wiesz, skład ludzi, z którymi mogę pracować, więc rewelacja. Teraz trochę po gali czuję się zaziębiony, bo wiesz, jednak krzyczałem, wybiegałem i to wszystko, ale myślę, że szybko wrócę, wrócę do siebie. E, Dzisiaj też sparujemy i w ogóle, wiesz, no wszystko, wszystko jest do przodu, więc jestem bardzo zadowolony. Wiadomo, że jak przy każdych e, przygotowaniach, czy to ja, czy Jacek, czy Sosna, wszyscy walczymy na tej gali, każdy z nas ma jakieś mikrourazy, jakieś tam rzeczy, no wiadomo, to są przygotowania, no ciężko zapierdzielamy na to, ale wszyscy są świetnie zmotywowani, mega nastawieni, więc myślę, że będzie super.
Utrzymasz tempo pracy w przygotowaniach, no bo wiemy, że dojeżdżasz tutaj z Łodzi, prawda? Bardzo często masz treningi już o ósmej rano, ósmej trzydzieści, czyli o czwartej wstajesz, wiesz. Do tego jeszcze przygotowania, walka, dużo. Robisz tego dużo.
No dużo, wiesz, tylko że te, teraz ten tydzień jest trochę lżejszy, dlatego, bo zawsze o siódma trzydzieści byłem w klubie, teraz jestem ósma, dziewiąta, zależy, bo wiesz, dużo osób teraz po High League'u też jeszcze dogorywa, że tak powiem, e, więc y, trochę jest lżejszy ten tydzień, ale ogólnie, wiesz, ja mam takie zasady, że na przykład jak mam w środę sparingi o jedenastej z innymi klubami, to ja wtedy jestem trenerem, ja wtedy nie sparuję. Ja y, tylko swoje przygotowania odsunąłem tak, żeby nie kolidowało to z przygotowaniami zawodników, bo ja głównie chcę być trenerem. Ta walka to jest dla mnie jakby y, taka motywacja, dla mnie to jest taki, wiesz, coś, co jak już rozmawialiśmy kiedyś, co spowoduje, że po prostu nie zastanę, nie będzie rutyny, co powoduje mi jako trenerowi się rozwinąć. Ale zawsze mówię, bycie trenerem to jest mój priorytet, w tym czuję się najlepiej e, i jakby w to, w to idę z całym sercem, a walki, czy one będą jedna, czy dwie, zobaczymy w przyszłości. Na razie tą chcę stoczyć. Najwięcej problemu mam z robieniem wagi, e, dlatego, bo ja uwielbiam jeść, a do tego wszystkiego, wiesz, dietetyk cały czas Rafał Wargocki mówi, kurde, mniej, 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 e, wiesz, mam to wszystko niby po, e, policzone te kalorie, ale jednak no najciężej z wagą, najciężej z wagą.
To ile będziesz zbijał?
To więc to zaczynałem od dziewięćdziesięciu sześciu kilo, a muszę mieć osiemdziesiąt cztery. Obecnie dzisiaj rano też nie wiem, co się stało, bo ostatnio było dziewięćdziesiąt trzy, dzisiaj wszedłem na wagę, było dziewięćdziesiąt sześć, więc coś tam podskoczyło.
Może po tym High League'u świętowaliście w jakiejś restauracji, wiesz.
No właśnie, wiesz, myślę, że restauracje, bo ja ogólnie alkoholu nie spożywam, e, takie, wiesz, teraz, e, w przygotowaniach tym bardziej, więc e, myślę, że to właśnie restauracja, jakieś jedzenie, które spowodowało, że zaburzyło mi ten rytm.
Kluby w Warszawie współpracują, na przykład Unique ze Skrą, ale jest też rywalizacja. Mirek Okniński często się wypowiada, czy o tobie, czy, czy o twoich zawodnikach. Jak byś się do tego odniósł? Tak ogólnie może, nie będę tu wyciągał, cytował żadnych konkretnych, wiesz, jego wypowiedzi.
Znaczy wiesz, ja w ogóle jestem Ja rozumiem, że Mirek Okniński to jest atencjusz, który szuka tej atencji w postaci, że atakuje kluby, którym teraz dobrze idzie, które mają, wiesz, jak, na przykład jak my mamy dużo freaków i ta rozpoznawalność jest u nas bardzo duża i warto zaatakować taki klub, dlatego, bo dzięki temu on sobie podbija wyświetlenia i może sponsorować, e, znaczy tych swoich sponsorów tam ogłaszać. E, Ja jestem zażenowany jego postawą i jak kiedyś szanowałem tego gościa za to, jaki wkład wniósł w polskie M M A, to teraz dla mnie to jest po prostu jest klaunem. E, Druga sprawa jest taka, że to, jak on się wypowiada o moich zawodnikach, czy nazywa Marcina Dubiela sprzedawczykiem i chorągiewą, Tyburskich, że nie mają poziomu sportowego i tak dalej, i tak dalej, to uważam, że to jest uwłaczające w ogóle i na to nie powinniśmy się godzić, wiesz, bo ja jako trener nie mówię nic o jego zawodnikach, nie wypowiadam się o nim. Jakie mam zdanie, to jest moje zdanie, a nie, że ja będę chodził i wszystkim opowiadał i szukał atencji przez to, że będę obrażał Mirka Oknińskiego. Więc ja nie będę się zniżał do jego, do jego poziomu. To, co powiedział na temat na przykład braci Tyburskich, także walka z, Pasterniak, z Pasternakiem to będzie ujma dla, sportowa dla, dla nich, a w innym wywiadzie mówi, że Pasternak z Tyburskim w M M A. Tylko że przypomnijmy jedną rzecz, to są freak fighterzy, a Pasternak to zawodnik bardzo dobry, zawodnik zawodowy. Powiedzieliśmy, że możemy bić się z nim w K jeden, to już w K jeden jest niedobrze, że jednak nie w K jeden, bo Mirek nie chce walki w K jeden, bo twierdzi, że nie. Nie wiem, jaka, jaka jest przyczyna, sami sobie odpowiedzcie. Dla mnie osobiście uważam, że no to jest słabe, co się dzieje. Poza tym Mirek Okniński uderza we mnie, że on ma więcej wiedzy ode mnie. Nie, nie powiedział chyba, że trzech takich jak ja, to on ma więcej wiedzy. Chciałbym przypomnieć, że ja przy, przez dwadzieścia już prawie jeden lat zaraz zbieram y, to doświadczenie jako trener. Y, Od kilku lat y, przez, pracując przez freaków, pracując w Unique Fight Club, zacząłem wybijać się jako trener w, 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 tak w opinii publicznej. I tutaj nie ma co porównywać, bo ja, dla ciebie, nie wiem jak dla ciebie, Filip, ale powiedz, co jest, co jest wyznacznikiem dobrego trenera? Co jest, co pokazuje w Polsce, czy ktoś jest dobrym trenerem, czy nie? Pewnie wyniki, nie?
Jak najbardziej.
No jak najbardziej, więc y, chciałbym, żebyśmy zobaczyli, jakie wyniki ma Mirek Okniński przez ostatnie lata, jakie Unique Fight Club ma wyniki przez ostatnie lata. E, nasi zawodnicy zgarniają bonusy na K S W, walczą na przeróżnych galach. W tamtym roku zrobiliśmy samych walk w M M A, moi zawodnicy zrobili czterdzieści jeden, z czego tylko pięć przegraliśmy. E, a u Mirka to już chyba nikogo nie ma, oprócz tam trzech, trzech zawodników, e, to, to nikogo nie ma, z czego dużo walk mają też ostatnio przegranych, nawet nie wiem, kto tam ostatnio wygrał, bo się tym nawet nie interesuje. Więc wiesz, no obraża młodego trenera, bo uważa, że on wszystkie rozumy pozjadał. Jest to bardzo słabe i uważam, że no nie, ja, ja to na przykład nie, Nigdy tej osobie już ręki nie podam, zwłaszcza że on mówi o tutaj, o, o, że inne organizacje nie wypłacały pieniędzy, później się okazało, że to było kłamstwo. E, mówi, że Marcina Dubiela nauczył gilotyny, co też okazało się kłamstwem, bo jak Marcin tu przyszedł, to miał tylko uszkodzony kark i, e, i nie, nie potrafił uderzyć nawet lewego prostego. <clears throat> Mnie osobiście i moim zawodnikom nie zapłacił do dzisiaj za apele M M A, yy, gdzie nas oszukał, bo to jest, to jest typowe zachowanie oszusta. A do tego wszystkiego przy, tłumaczy to w wywiadach, że to sponsorzy mu nie zapłacili. On był organizatorem i to on powinien, on wypłaca środki i to on za nie odpowiada, a nie e, sponsorzy, bo to jest takie, pewnie sponsorzy mu zapłacili, pieniążki sobie wziął, zawodnicy pieniędzy nie dostali. Ja ich do dzisiaj nie zobaczyłem. Gdzie wtedy na, wypowiadał się, że ja wróciłem wtedy na galę, bo wyjechałem, bo mi zmienili przeciwnika. Wróciłem i on w wywiadach mówił, o, Przemek Szyszka e, zachował się super, prawdziwy wojownik, bo wrócił na galę. A teraz e, gdzieś tam ujmuje mnie, e, mojej osobie i moim zawodnikom. Więc strasznie słabe e, i uważam, że to jest już dno, ale no, czasami jest tak, że wiesz, masz jakiś fajny produkt, jesteś super i raptownie y, odwalisz właśnie coś, że ten produkt już przestał się bronić, tak jak Mirek Okniński w M M A przestał się już bronić, y, tak samo jak Obraża teraz mówił ostatnio, że y, Oleksiejczuki ro, robią regres. Ja uważam, że kurde, świetnie, że oni w ogóle poszli do tego Ankosu, bo to jest jeden z najlepszych klubów w Polsce i dopiero tam rozwiną skrzydła, a, a sami powiedzieli, że u Mirka już się nie rozwijali.
K S W na Narodowym. Minąłem dzisiaj Radka Paczuskiego, jest szansa, że on tam zawalczy?
No bardzo chcemy, wiesz, wiesz, wiemy, że już Arek Wrzosek już został ogłoszony, teraz czekamy na, na to, żeby Radek tam walczył, więc myślę, że kurde, no super dwóch takich zawodników na tej gali. Nie, no ja myślę, że to jest takie, wiesz, must have, że oni muszą tam być, bo jakby sama sytuacja, wiesz, że to jest w Warszawie, nasi, nasi tutaj kibice, no to będzie duże wydarzenie. W ogóle jestem zachwycony tą, tym, że już jest dwadzieścia tysięcy biletów sprzedanych, że to tak wszystko idzie do przodu, bo uważam, że to będzie wydarzenie, na którym każdy sportowiec, każdy zawodnik ma, chciałby być. Ja jako trener też zawsze marzyłem, żeby kiedyś stanąć, wiesz, jakiemuś zawodnikowi właśnie w narożniku, przygotować go do takiego wielkiego wydarzenia. Więc czekamy na potwierdzenie, mam nadzieję, że już niedługo nastąpi i że Radek wejdzie, wejdzie do Koloseum.
Wolisz pracować przy sportowych galach, nazwijmy to, czy, czy takich freakowych? Bo to też jest duże wyzwanie.
Znaczy, wiesz, ja powiem ci, że tu i tu się odnajduję, więc super, jakby nie, nie jest dla mnie to ujmą, że pracuję z frikami, mam też dużo zawodników zawodowych. Jeździmy po całej Polsce, mówię, no w tamtym roku czterdzieści jeden walk objechałem i tak naprawdę tu i tu to jest zupełnie inna atmosfera, zupełnie inaczej, wiesz, te gale frikowe często to są takie gale, gdzie, gdzie jedziemy i tak naprawdę to jest Też dla nas taki troszeczkę odskocznia, nie? Bo wiesz, w, za, w galach zawodowych jest takie też napięcie, że zawodnik wychodzi do typa, który jest mega świetnie przygotowany, gdzie, nie, gdzie walczymy o te rekordy, walczymy o to, żeby ten zawodnik też był rozpoznawany, żeby dał świetną walkę. Więc mamy dużo takich rzeczy, które mamy na głowie wychodząc tam i mamy przy to o wiele więcej stresu. A przy galach freakowych często to jest tak, że oczywiście chcemy wygrywać, ale to też jest forma takiej zabawy, luźnego klimatu. Myślę, że więcej jaj i takich żartów dzieje się na galach freakowych niż na tych zawodowych, bo jednak zawodnicy tam są skupieni na tych galach zawodowych i idą, idą po swoje i często też w obawie o trochę o swoje życie, no bo wiesz, spotyka się dwóch gości z piorunującym uderzeniem i tam może się wszystko wydarzyć.
Wszystko ode mnie. Dzięki serdeczne za rozmowę.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję. Dzięki. Dzięki, super.